Drodzy Państwo, dziś dla mnie to ogromna radość, satysfakcja, drodzy Państwo, i duma, tak, duma, że w gminie Krzemieniewo powstał tak przepiękny obiekt. To dla nas naprawdę wyjątkowy dzień.
Przychodzę i patrzę, szkoda, że jest pozakrywane tymi wykładzinami, bo mówię, co jest pod spodem, jakie są tu linie, do czego będzie służyć ta sala, ale z tego wynika, że to będzie sala widowiskowo-sportowa. I myślę, że jak słyszałem, że to jest pierwszy obiekt, to długo czekaliście na niego, ale lepiej późno niż wcale.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie na tą dzisiejszą uroczystość, że możemy razem z Wami świętować to piękne wydarzenie otwarcia tej cudownej hali.
Piękny obiekt wpisuje się w obiekty sportowe na terenie regionu leszczyńskiego i będzie służył wszystkim mieszkańcom, bo mam nadzieję, że po godzinach lekcyjnych również mieszkańcy Belęcina, ale również Krzemieniewa przyjadą tutaj, aby pograć sobie w piłkę, poćwiczyć w wspaniałych warunkach. Także jeszcze raz Państwu gratuluję. Życzę przede wszystkim, aby służył wiele, wiele lat.